Cześć, dziś pokażę Ci prosty, szybki i darmowy sposób na tworzenie shortsów z napisami na media społecznościowe. A więc najpierw musisz wejść na stronę capcut.com, zarejestrować darmowe konto lub zalogować się kontem Google. Jeżeli już się zalogujesz, po lewej stronie klikamy magiczne narzędzia i tutaj mamy wiele narzędzi do edycji wideo, ale my wybierzemy sobie zmiana długich filmów na shorty. Klikamy, klikamy prześlij i wybieramy plik wideo i klikamy otwórz. W tej sekcji wybieramy część filmu, która ma zostać przekonwertowana na shorty i dalej klikamy konwertuj. A więc program wygenerował nam 3 shortsy z podanego okresu czasu wraz z napisami. Sprawdźmy sobie pierwszy film. Cześć, dziś pokażę Ci, jak umieścić swój podpis na dokumentach PDF. Więc jak widzisz, program automatycznie dodał tekst, który pojawia się w odpowiednim czasie i taki klip możesz od razu sobie pobrać, klikając eksportuj, ale my przejdziemy sobie jeszcze do edycji, a więc klikam edytuj, ponieważ nie podoba mi się kolor tekstu na tym filmie, a więc klikam ten tekst. W sekcji ustawienia domyślne ustawiam sobie na ten rodzaj. To samo zrobię z kolejnymi tekstami. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Umieścić swój podpis na dokumentach PDF w Canvie. Jak pewnie zauważyłeś, program tutaj niewłaściwie nazwał program Canva, więc edytujmy sobie. Dalej możemy edytować ten tekst, klikając podstawę. Możemy ten tekst pogrubić, dać kursywę, podkreślić, zmienić czcionkę, ale myślę, najciekawszą funkcją, jeżeli chodzi o tekst, jest animacja. I mamy tutaj wiele animacji do wyboru, ale ja wybiorę sobie graficzne śledzenie każdego słowa na dokumentach PDF Canvie. I to samo zrobię z pierwszą częścią tekstu. Animacja i wybieram tą animację. Cześć, dziś pokażę Ci, jak umieścić swój podpis na dokumentach PDF Canvie. Te same ustawienia możemy dodać do kolejnych napisów. Dalej przejdziemy do ustawień filmu, a więc musimy kliknąć na linię czasu z filmem i po prawej stronie powinny pojawić się nowe ustawienia. I tutaj możemy ustawić szybkość tego filmu, przesuwając suwak w prawo lub w lewo. Dalej mamy animację. Wybierzmy sobie tą. Cześć, dziś pokażę Ci, jak umieścić. Dalej mamy dźwięk. W tym miejscu możemy zwiększyć głośność, a także zredukować hałas. Możemy też zmienić głos. Na przykład ustawmy sobie głos Świętego Mikołaja.
OK. I sprawdźmy, jak to będzie wyglądało.
Cześć, dziś pokażę Ci, jak umieścić swój podpis w dokumentach PDF w Canvie. Dodatkowo pokażę Ci, jak edytować takie dokumenty.
A więc to był Święty Mikołaj. Jeżeli chcesz wrócić do oryginalnego głosu, wtedy klikamy Cześć. Dziś Dalej mamy inteligentne narzędzia, gdzie możesz usunąć tło, zretuszować swoją twarz, czy też ustawić automatyczną ramkę. Dalej możemy dodać tło i w tym miejscu mamy podstawowe właściwości, gdzie możemy zwiększyć skalę. Po lewej stronie mamy podobne funkcje jak w Canvie. Klikając media możesz przesłać ścieżkę dźwiękową lub grafiki lub zdjęcia i umieścić je w projekcie, dodać elementy, dźwięk, też dodatkowy tekst. Natomiast jeżeli nagranie jest już gotowe, możesz kliknąć eksportuj, wysłać je od razu na TikToka lub na YouTube Shorts, czy jako rolka na Instagram, lub pobrać na dysk, klikając pobierz. W tym miejscu ustawiamy rozdzielczość. Standardowo mamy ustawiona na 720, polecane na reklamy na TikToka. Jeżeli chodzi o jakość, możemy wybrać wysoką jakość lub szybkie eksportowanie. Standardowo jest ustawione na polecana jakość. Liczba klatek 30 na sekundę i format MP4. I klikamy eksportuj. I w taki oto prosty sposób możesz tworzyć krótkie filmiki na media społecznościowe. Jeżeli podobał Ci się ten film, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!